Cześć. Ten odcinek będzie nieco inny. Chcę Ci dziś opowiedzieć o człowieku, który zredefiniował dla mnie ostatnimi czasy rozwój osobisty. Alanwatts to jest facet, który był filozofem, psychologiem i takim duchowym tłumaczem rzeczywistości. On mówił o życiu tak, że człowiek nie czuł się źle, nie czuł się zepsuty, tylko w końcu oddychał. On nie obiecywał sukcesu i on po prostu mówił, że życie nie jest problemem do rozwiązania, że życie to jest doświadczenie, że to jest taniec i że to jest proces. I bardzo mocno ze mną to rezonuje. I ten odcinek właśnie jest o Alanie. Ale myślę, że jeszcze bardziej o nas, o tobie, o tym, jak często próbujemy naprawić coś, co wcale nie jest popsute. Alanwatts urodził się w Anglii w 1915 roku. Był to inteligentny chłopak z takiej klasy średniej i on zajął się duchowością, zanim to było jeszcze modne. Jako młody chłopak czytał dużo o buddyzmie, o taoizmie, o zen. Pojechał do Stanów, zamieszkał w Kalifornii i tam się wszystko zaczęło. Tam zaczął mówić na uniwersytetach, w radiu, w salach, które pękały w szwach. Miał brytyjski akcent, sarkazm i tą taką niesamowitą zdolność tłumaczenia trudnych rzeczy tak, że rozumiała go zarówno studentka psychologii, jak i hippies z ulicy. On mówił o duszy. Mówił o duszy, ale nie jak taki guru duchowy, przewodnik, tylko jak człowiek, który zjadł trochę życia i wie, że sensu nie znajdziesz w przepisach, tylko w tym, co się dzieje tu i teraz. Watts podważał coś, co my, nawet w rozwoju osobistym, często łykamy jak mantrę. Popraw się, rozwijaj się, zmień się, stań się kimś. On mówił, a co, jeśli już jesteś tym, kim masz być? A cały problem polega na tym, że próbujesz być kimś innym. I tu wchodzi ta moja ukochana ostatnimi czasy autentyczność. Słowa Wattsa były jak kubek zimnej wody, bo zamiast nieustannie pracować nad sobą, ogarniać siebie, wznosić się na wyżyny, na wyższy poziom, to on mówił, bądź po prostu sobą, po prostu żyj, wróć do siebie.
I tutaj nie chodziło o pasywność, ale o to, żeby nie budować tego swojego rozwoju na poczuciu, że jesteś niekompletna, niekompletny, że jesteśmy niekompletni. On mówił bardzo prosto, że ego to jest tylko opowieść o tobie, fikcja. Taki głos w głowie, który twierdzi, że już wie, kim ty jesteś. I że kiedy się z tą opowieścią utożsamiasz, to wtedy zaczynasz cierpieć. Bo ego to jest kontrola, to jest porównanie, to jest lęk. Ego w ogóle boi się śmierci, ego walczy o sukces, ego nie zna spokoju. A tymczasem ty, ja, my jesteśmy czymś znacznie więcej. Nie jesteśmy tym głosem w głowie. Nie jesteś tym głosem w głowie. Jesteś tym, kto ten głos po prostu słyszy. Nie jesteś opowieścią, jesteś świadomością. I dla mnie to było coś, co całkowicie zmieniło podejście do wewnętrznej pracy i do tego, co chcę teraz mówić. Nie zrób siebie od nowa, tylko wróć do tego, co zawsze już w tobie było, do spokoju, do obecności, do swojej duszy. Przestań kontrolować, bo to i tak nie działa. To jest mega wyzwalające. Im bardziej próbujesz złapać wodę, tym szybciej wypływa ona ci z dłoni. Ale jeśli pozwolisz jej przepłynąć, to poczujesz ją naprawdę. To są słowa Alana Wattsa. I dokładnie tak działa życie, kiedy próbujemy kontrolować wszystko. Relacje, sukces, ciało, duchowość, czas. To życie zaczyna, to wszystko zaczyna się napinać. I przestajemy czuć przyjemność z tej drogi. Alan uczył, że kontrola to jest w ogóle iluzja i że najwięcej mocy mamy wtedy, kiedy odpuszczamy, kiedy odpuścisz. I nie na zasadzie olej wszystko, tylko na zasadzie zaufaj procesowi, naucz się tańczyć, zamiast analizować każdy krok. I dlaczego to jest takie ważne, zwłaszcza dziś, zwłaszcza teraz, w dzisiejszych czasach? Bo dziś, w erze rozwoju, coachingu, Instagrama, kursów, praktyk, metod, afirmacji, bardzo, bardzo łatwo się pogubić. Ja się już wielokrotnie w tym wszystkim gubiłam. Wszystko wygląda jak droga do lepszej wersji siebie, ale często jest drogą do jeszcze takiego większego poczucia, że nie jestem wystarczająca i że cały czas coś robię źle, że niby wiem, że niby jestem w rozwoju, a i tak ktoś mi wytyka błędy, że taka jesteś w rozwoju, a robisz to, to, to i to i to.
Chodzi powrót do tego, co jest prawdziwe, do siebie, ale bez napinki, bez wyścigu, dać sobie ten czas, bez porównywania się. Jeśli słuchając teraz tego odcinka czujesz, kurczę, ja też chcę mniej się starać, ale więcej żyć, to naprawdę nie jesteś sama, nie jesteś sam. Watts nie żyje od chyba 50 lat, a jego głos wciąż dociera, bo mówił rzeczy uniwersalne, nie o tym, jak się wznieść wyżej, tylko jak zejść głębiej do siebie. I daj sobie dziś chwilę. Nie zrób nic jakiegoś tam wielkiego, ale po prostu sobie usiądź, oddychaj, popatrz na świat jak na coś, co nie wymaga kontroli. Bo nie wszystko trzeba zrozumieć, nie wszystko trzeba uzdrowić. Czasem wystarczy po prostu być. Ok? Jeśli ten odcinek poruszył coś w tobie, to podziel się nim. I wróć tutaj, kiedy znowu poczujesz, że trzeba coś ze sobą <laughs> zrobić, bo czasem właśnie nie trzeba. Nie trzeba. I jak zawsze proszę o, jeśli masz taką chęć, o zostawienie komentarza. Jeżeli nie wiesz, co napisać, to wystarczy komentarz tak zwany taktyczny, czyli jakaś emot, ikonka. Może być serduszko. <laughs> Jeszcze raz dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj. Za to, że wyrażasz chęć wrócenia do siebie. To jest piękne. To jest piękne. Trzymam za Ciebie kciuki, za każdego z osobna. Wiem, że dasz radę. Wiem, że dasz radę.